Paulinka?
Soy un maleante, no soy un cantante. Mira la cadena que está llena de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes. Te llevo en un yate grande como un traficante. Soy un maleante, no soy un cantante. Mira la cadena que está llena de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes. Te llevo en un yate grande como un traficante. Perico en el plato y el vaso en la mano. No siento la cara como si fuese al cirujano. Boom, que estoy jalao. Boom, que estoy jalao. El cuerpo está aquí, pero mi mente dice chao. Me pongo crazy, ella es mi baby. Me quiere hacer grappling como en la U F C. Aquí somos los malos de cabeza de buen cora. Los bolsillos llenos de los euros y los dólares. Soy un maleante, no soy un cantante. Mira la cadena que está llena de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes. Te llevo en un yate grande como un traficante.
Ach. <laughs> Czy to jest Iza?
Perico en el plato y el vaso en la mano. No siento la cara como si fuese al cirujano. Boom, que estoy jalao. Boom,
Kurwa, on nawija takie rzeczy, które nie mają sensu. Jakby ja rozumiem, że to kurwa się to rymuje, tylko w języku hiszpańskim wszystko ze wszystkim się rymuje. Bo ten, bo ten język jest na tyle fonetyczny, że tam praktycznie każde słowo z każdym słowem zrymujesz. Dlatego na przykład tak dojebany freestyle mają, bo oni kurwa mogą naprawdę powiedzieć wszystko i zawsze to dorymują do czegoś, nie? No. A on tu kurwa nawija, że nie, nie czuje twarzy, jakby poszedł do chirurga. No kurwa, no. Znaczy, no rozumiem, kurwa, że wciągnął koks zajebisty, kurwa, z Kolumbii i go, kurwa, zmroziło i, kurwa, się czuje jakby, aneste- jakby anestezjolog, kurwa, mu wpierdolił yy, jakieś leki, kurwa, no ale, no daj spokój, no.
que estoy jalao. El cuerpo está aquí, pero mi mente dice chao. Soy un maleante, no soy un cantante. Mira la cadena que está llena de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes. Te
Na przykład tutaj nawija, już nie pamiętam, co mówi tam na początku, ale on mówi, yy, nie jestem pios- nie jestem piosenkarzem, czy jeszcze raz?
brillante, mamá cantante. Mira la Cadena que está llena
Popatrz na łańcuch, który jest pełny diamentów.
de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes.
Mamuszko, będę cię dotykał bez rękawiczek. No kurwa, no nie ma to jakiegoś... Jeśli nie docenisz, kurwa, warstwy melodyjnej, kurwa, to to naprawdę nie ma sensu, nie?
Te llevo en un yate grande como un traficante.
A i wezmę cię na duży jacht, yy, jak przemytnik. No i na tym ten refren polega, nie?
Perico en el plato y el vaso en la mano. No siento la cara como si fuese al cirujano. Boom, que estoy jalao. Boom, que estoy jalao. El cuerpo está aquí, pero mi mente dice chao. Dile al mozo que no traiga más
Ale bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba ten, yy, bardzo mi się ten teledysk podoba. Sentino pojechał, kurwa, po papierosy, kurwa, do centrum handlowego i nagrał, kurwa, przy jakimś samochodzie, jak, jak coś się tam buja. E, wyszedł, kurwa, nie wiem, wyszedł jointa, kurwa, spalić w plenerze, to jeszcze dograł na jakiejś, na jakiejś, kurwa, górze. E, Iza, kurwa, podesłała klipy, kurwa, jak była na wakacjach, kurwa, w Węgorzewie e, i koło tych, kurwa, kutrów rybackich, kurwa, się tam wywija i liże loda. A Remo, kurwa, wziął konsoletę, kurwa, bez kabli niepodłączoną, kurwa, i nagrywa ten. E, I, kurwa, odpierdala mm, Słoneczny Patrol, kurwa, yy, pod Poznaniem. <clears throat> Jezioro, jezioro Śniardy, kurwa. No i, <laughs> i jedziemy z kurwami, nie? <laughs> Jak stoi na tym parkingu z telefonem w ręce, to jest X D. <laughs> Nie no, mi się najbardziej podoba ten.
botella pa' acá. Ella quiere más chito y no quiere champán. Necesito una
On tu, tutaj, tutaj stoi, tutaj stoi z telefonem, bo on nie zna tekstu, nie? On nie zna tekstu, więc musiał sobie go przypomnieć.
puta madre que me
To, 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 to jest kurwa piękne. Przylizał sobie grzywkę, kurwa, ma, ma za małą tą kurwa koszulę, ale wiecie, bo my pewnie tego dripu nie rozumiemy. Ale on tu naprawdę, kurwa, to jest, to jest, jak, to jest jak na tym, mm, jak na tej okładce tego. No on stary tu wygląda, jakby z operacji cycków, kurwa, przyjechał, nie? Masakra.
siento cansado. Escucha que te digo, estoy jalao. Soy un maleante, no soy un cantante. Mira la cadena que está llena de brillantes. Mamacita buena, te voy a tocar sin guantes. Te llevo en un yate grande como un Perico en el plato y el vaso en la mano. No siento la cara como si fuese al cirujano.
Dobra, koniec końców powiem wam tak, po, poza tym, że ten klip jest kurwa żenujący, bo ten klip jest żenujący, ee, paradoks jest taki, że taki Bad Bunny, który jest chyba najpopularniejszym wykonawcą na świecie tego typu muzyki, yy, czy jakiś Don Omar, oni paradoksalnie w tych tekstach kurwa nie mają niczego super, nie? One są jeszcze bardziej żenujące. I to wam, i to wam kurwa przysięgam, nie? Przetłumaczcie sobie kurwa losowy kurwa numer y, Bad Bunny albo yy, Omara, nie? Ale to kurwa co tu się odpierdala na tym klipie, to jest masakra. No dodatkowo to w Polsce stary nie przejdzie, no bo to jest, wiesz, international, nie? Ale nie będzie. Bad Bunny w ostatniej płycie sporo nawiązuje do Portoryko i tak dalej, ale to nie ma znaczenia, do czego on nawiązuje. On w większości, kurwa, on w większości nawija jakieś onomatopeje. To jakby to nie ma tych. To nie ma głębszego sensu. To, to, ogólnie t, ta muzyka reggaeton cały, to jest muzyka, która nie ma żadnej wartości lirycznej. Ja nie wiem, czy z jakikolwiek kawałek, który, gdzie bym przesłuchał z reggaetonu i bym powiedział, okej, yy, kurwa, ale, ale ktoś to napisał. Kurwa, nic. To już polskie disco polo, stary, kurwa, ma większą wartość artystyczną. A w tym nikt nie szuka żadnej liryki. Stary, ale kurwa, żeś mnie zrozumiał. Yy, o, dzisiaj Nikodem mnie tym... Yy, Nikodem mnie tym prześladował. Liryka, kurwa, tych, liryka tego całego reggaetonu to się do tego sprowadza, stary.
Piwo Janka do białego ranka, piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Skoszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 Nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
On jeszcze lody chyba jakieś zrobił, nie? Ciekawe, czy będzie siwojanka do białego ranka. Moja fanka się mi właśnie wojanka. No, to by był akurat dobry ten.